Zgromadziła nas dzisiaj uroczystość pożegnania z macierzystym portem okrętu wsparcia logistycznego ORP Kontradmirał Xawery Czernicki, który z dniem dzisiejszym kontynuuje misję okrętu dowodzenia w stałym zespole obrony przeciwminowej NATO nr 1. W pierwszym etapie okręt przemieści się do holenderskiego portu Den Helder, gdzie w dniu 4 lutego będzie uczestniczył w ceremonii przekazania dowodzenia zespołem przez polskiego dowództwo i sztab holenderskiemu dowódcy i sztabowi składającemu się z oficerów Marynarki Wojennej Holandii i Belgii. ORP Czernicki przez cały ubiegły rok sumiennie i wysoce profesjonalnie zmagał się z wyzwaniem, jakie niosło ze sobą dowodzenie elitarnym zespołem okrętów, zwanym potocznie Tarczą Przeciwminową NATO. Marynarka Wojenna Rzeczypospolitej Polskiej jest pierwszą i jak dotąd jedyną spośród marynarek krajów przyjętych do Sojuszu Północnoatlantyckiego po 1999 roku, której powierzono tak odpowiedzialne i zaszczytne zadanie.